Siemano, jestem Adam R T, a to jest...
Lubisz zabawy?
Mm, mm, jak dobrze pamiętam, czwarty odcinek Zagrajmy w... Tym razem jest to gra Euro Truck Simulator dwa. Ale się zrymowało. No ale dobra, miało być... Yy, tak, miało być Ford Street Racing, ale niestety coś się nie chciało włączyć, więc no po prostu no dałem, no... No. No właśnie tę grę, w którą właśnie gram i jest ona no dosyć
Zatem?
niezła, jak na... No na różne rzeczy jak się patrzy, to jest niezła, ale no jak niektóre no to trochę głupie. Dobra, ma, w menu mamy tutaj wszędzie opis y, wszystkiego. Tutaj mamy jaki dzień, dalej mamy aktualne zlecenie.
Taką kubkę. Nie zjesz śniadania?
Tutaj mamy profil gracza, tu ciężarówka, tu status firmy, a tutaj są inne przydatne rzeczy.
A może już zjadłeś? Co najlepsze.
Ja akurat mam zlecenie z Wrocławia do Birmingham. Oczywiście nie zakończę tego odcinka jak Flatout, no bo tam mi się oczywiście zawieszało ładowanie, ale tutaj jak będzie, to nie wiem.
On nie żyje. To chyba serce. Serce? Miał słabe serce. I zatrzymało się bez powodu? Evelyn go rzuciła, pił całą noc.
Bo widać, że się długo będzie
Jest nagi.
włączać.
Przyszedł pijany, popływał, wrócił i znowu pił. Znalazłam go w takim stanie, do niczego nie doszło.
No więc nie dzwoni.
Myślałam, z nikim ściągnąć.
Niestety nie
Nie, przepraszam.
Kuźwa. No dupa nie odbiorę.
Myślałam, że będziesz zazdrosny.
Chwila.
Zaniesiemy go do szopy, a później przewieziemy do Roten.
Dobra. Mogę już kontynuować. Ojej, zaraz się załaduję.
Obi tak to robi, że remont pójdzie
Więc tak, widzimy, że no, tirem tutaj jeździmy oczywiście.
W każdej odsłonie serii tej gry. A na razie jest tylko dwie części. A więc widzicie zapewne to w prawym rogu, w prawym dolnym rogu to okieneczko, tam mam, możemy sobie zmieniać G P S-a, jest też aktualne zlecenie, coś takiego, jest pomoc drogowa i jest też no informacje sobie. Na szczęście, a mam właściwie na nieszczęście
Umarł na serce, choć ma skręcony kark.
dość długo. Jasne. No ale dobra.
Nie będzie autopsji? Będzie.
Nie wiem, ile to się będzie wrzucało, ale no, długie te odcinki nie będą. Będą takie małe odcinki, żeby tylko tam zaprezentować, co ta gra tam umie. Pod klawiszem R kryje nam się, kryją nam się utwory, jeśli oczywiście coś włożymy.
Przyniesie go ubrany.
Tutaj mamy radio, wystarczy nacisnąć aktualizację z internetu i mamy radia. A więc tak, to był Adam R T, a to było Euro Truck Simulator dwa i trzymajcie się, cześć.